Koniec sagi. Jan Urban na 99% selekcjonerem reprezentacji. Koniec spekulacji. Jan Urban nowym selekcjonerem reprezentacji Polski. Jak udało się ustalić dziennikarzom Przeglądu Sportowego, decyzja została już podjęta. Czekają nas ostatnie formalności i ogłoszenie, które ma nastąpić najpóźniej we wtorek. Po tygodniach chaosu, przecieków i wizyt w siedzibie PZPN, saga dobiegła końca. W grze było wiele nazwisk od Skorży, przez Nawałkę, aż po duet Brzęczek-Magiera. Jednak Cezary Kulesza, po rozważeniu wszystkich za i przeciw, postawił na Jana Urbana. Dlaczego właśnie on? Przede wszystkim Urban był aktywny, z dobrym rozeznaniem w polskich realiach piłkarskich. Nie był też tak długo bez pracy jak Nawałka, który ostatni raz prowadził drużynę w 2019 roku. Z kolei kandydatury takie jak Marek Papszun zostały odrzucone ze względu na jego silny charakter, który budził obawy w strukturach związku. Kluczowy punkt negocjacji, który wciąż pozostaje otwarty? Wybór asystentów. Kulesza chciałby wcisnąć do sztabu swojego człowieka, merytorycznego asystenta z ramienia PZPN. Jednak Urban nie do końca zgadza się na proponowane nazwiska. To typowy ruch w stylu Kuleszy. Jak pamiętamy z lat ubiegłych, prezes PZPN często prowadził grę na kilku frontach. W 2022 roku zestawił Michniewicza z Nawałką, rok później pojawiła się lista z Fernando Santosem, Petkoviciem, Bentou. Teraz też byli Magiera, Brzęczek, Runjaić i nawet pomysły z Błaszczykowskim i Piszczkiem jako asystentami. Ale to wszystko było tylko dymem. Decyzja zapadła. Urban będzie nowym trenerem kadry. Jak podkreślają dziennikarze, oficjalne ogłoszenie ma nastąpić jeszcze przed startem sezonu ligowego, najpóźniej we wtorek, czyli tuż po Superpucharze Polski. Tym samym kończy się jeden z najbardziej chaotycznych procesów wyboru selekcjonera w ostatnich latach. Od dymisji Michała Probierza 12 czerwca PZPN szukał kandydata, który połączy doświadczenie z nowoczesnym podejściem. Urban, mimo kontrowersji, okazał się najbardziej neutralną opcją. Co czeka reprezentację? Czy Urban poradzi sobie z presją, szatnią pełną charakterów i oczekiwaniami kibiców przed eliminacjami do Mundialu 2026 roku? Odpowiedzi poznamy już niebawem. Na razie wiadomo jedno, to Jan Urban będzie prowadził biało-czerwonych. Urban przejmuje kadrę. Co sądzicie o tej decyzji? Czy to najlepszy możliwy wybór dla reprezentacji? Ogień, grzbiet dłoni, palec wskazujący w dół.